Relację z meczu oglądacie dzięki hurtowni farmaceutycznej Asklepios S.A., sprawdzonemu dostawcy leków do szpitali. W meczu 22. kolejki Betclic trzeciej ligi grupy pierwszej Warta Sieradz podejmowała Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Mecz był wyrównany od pierwszej do 90. minuty. Dawno nie było meczu, w którym sędzia pierwszą kartkę pokazał w 95. minucie. Spotkanie rozkręciło się dość szybko. W pierwszych 5 minutach meczu zarówno Warta, jak i Świt stworzyli sobie sytuację, jednak czujni byli bramkarze. Potem oba zespoły wywalczyły dużo stałych fragmentów, ale żadna z tych sytuacji nie znalazła finału w bramce przeciwnika i do przerwy był bezbramkowy remis. W przerwie meczu na płycie boiska miał miejsce konkurs rzutów karnych z nagrodami skierowany dla dzieci i młodzieży. Druga połowa rozpoczęła się kapitalnie dla Warty. Już w 49. minucie biało-zieloni objęli prowadzenie. Kapitan Sieradzan Mateusz Lis oddał strzał z dystansu. Piłka po rękach bramkarza Świtu wpadła do siatki. W 73. minucie kapitan Warty mógł cieszyć się ze swojej drugiej bramki. Piłka po dośrodkowaniu Mateusza Lisa wpadła do bramki Świtu. Mecz zakończył się zwycięstwem Warty 2-0.
Dążyliśmy do końca, chociaż o strzelenie honorowej bramki, próbowaliśmy tworzyć jakieś sytuacje, ale dzisiaj za mało, za dużo tych sytuacji nie stworzyliśmy. Przeciwko później, żeby było 1-0, 2-0, drużyna Warty grała bardzo nisko w bloku takim 5-4-1. Ciężko było coś wykreować, trzeba było wygrać gdzieś pojedynek 1 na 1. Brakowało nam tego, brakowało nam jakości dośrodkowania, żeby gdzieś powalczyć w centrum bramki o tą piłkę.
Myślę, że dzisiaj wygrana nasza, po prostu myślę, że byliśmy bardziej konkretniejszą drużyną, stworzyliśmy sobie też mało sytuacji bramkowej, ale to, co tutaj już było powiedziane, faktycznie warunki atmosferyczne w jednej i w drugiej połowie się były takie same dla jednej i drugiej drużyny i to wykorzystaliśmy i to strzał Mateusza Lisa był naprawdę ozdobą tego meczu, bo naprawdę trzeba pochwalić go za decyzję i za to, że strzelił tą bramkę.
Po 21 rozegranych meczach Warta z dorobkiem 34 punktów zajmuje szóste miejsce w tabeli. Teraz drużynę Marka Przybyła czeka wyjazdowy mecz z rezerwami Wisły Płock. Kolejny mecz na stadionie Mosir odbędzie się w sobotę 5 kwietnia o godzinie 17. Sieradzanie podejmować będą Wiktorię Sulejówek. Relację z meczu oglądacie dzięki hurtowni farmaceutycznej Asklepios S.A., sprawdzonemu dostawcy leków do szpitali.